Dzień dobry. Nasza dzisiejsza lekcja z Różą o języku. Język różni się pod względem stylistycznym. O rodzajach stylów i stylizacji porozmawiamy jeszcze w lekcjach z Różą. Dzisiaj bohaterami lekcji będą słowa o zabarwieniu emocjonalnym. Dlaczego tym słowom poświęcimy uwagę i drogocenny czas? To pytanie z cyklu Myślę, więc umiem. Pytanie dla Was. Ze względu na zabarwienie emocjonalne słownictwa możemy wyróżnić, przypominam o cząstce róż w słowie wyróżnić i wpisaniu do słownika osobistego, czyli do O S O. Czyli powtórzę, ze względu na zabarwienie emocjonalne zdrobnienia, zgrubienia, eufemizmy i wulgaryzmy. Zdrobnienia. Wyrazy pochodne utworzone za pomocą formantów słowotwórczych typu ek, k, ko, uś, ik. Na przykład kotek, ek, tatuś, uś, pokoik, ik, chłopczyk, ek, rączka, k, córuś, uś, konik, ik. Wianeczek, kładeczka, rzeczka, jeziorko. To już znamy z dwudziestej dziewiątej lekcji z Różą. Spełniają one następujące funkcje. Podkreślają młody wiek osoby, wyrażają aprobatę w stosunku do czegoś, wskazują na pozytywny stosunek emocjonalny. Mogą też być znakiem politowania i niechęci, na przykład biedny chłopczyk. Przejdźmy teraz do zgrubień. Tych jeszcze w lekcji z Różą nie omawialiśmy. Jak sama nazwa mówi, wskazują one na ujemne zabarwienie uczuciowe. Wyrażają negatywne nastawienie emocjonalne osoby mówiącej. Wyrazy utworzone za pomocą formantów sko, isko, isko, uch, al, na przykład paluch, uch, nochal, al, babsko, sko, psisko, isko, wyolbrzymiają i wzmacniają cechy znaczeniowe wyrazu. Te ujemne, ale mogą wyrażać pozytywne nastawienie, na przykład ale chłopisko z ciebie wyrosło. Teraz czas na eufemizmy. Uczniowie klas siódmych już zetknęli się z eufemizmem przy omawianiu trenów Jana Kochanowskiego. Ujął ją sen żelazny, twardy, nieprzespany. To o śmierci Urszulki. Eufemizm to wyraz lub zwrot językowy stosowano w celu złagodzenia dosadności znaczeniowej wyrazu lub zwrotu językowego. Nie mówimy jesteś głupi. Powiemy jesteś niemądry. Nikt się przecież wtedy nie obrazi. Zamiast do złodzieja powiedzieć ukradłeś, powiemy zabrałeś cudzą rzecz. Zamiast powiedzieć kradniesz, powiemy masz lepkie ręce. Nasza wypowiedź staje się wtedy łagodniejszą. Warto stosować środki te w celu ocieplenia relacji międzyludzkich. Źle się dzieje natomiast, jeżeli Używamy bądź włączymy do naszych środków językowych wulgaryzmy. Wbrew pozorom nie ma ich w języku polskim dużo. One rozprzestrzeniają się poprzez powtarzanie. Są to wyrazy, wyrażenia lub zwroty uznawane za ordynarne w języku, wręcz nieprzyzwoite. Najgorsze jest to, że obrażają i wyrażają negatywne emocje. W żadnym wypadku nie powinniśmy ich używać. Prymitywne są, wypełniają luki między wypowiedziami. Nie usprawiedliwia ich nic. Jeżeli ktoś ich używa, nie możemy go usprawiedliwić. Nasz język jest bogaty i nasze środki językowe są bogate i mogą być lekiem na stosunki międzyludzkie, na poprawę stosunków międzyludzkich, na ich ocieplenie. One pokazują kulturę osobistą rozmówcy, jego poziom intelektualny i usposobienie. Są czystym i szlachetnym słownictwem, poprzez które można kochać drugiego człowieka. Pokazują zachwyt nad światem, fascynację naturą i piękno życia. Dbałość o czystość języka jest tego gwarancją. Życia. W poczuciu odpowiedzialności za piękno języka, w poczuciu za piękno języka, jego bogactwo i pokazywanie tego bogactwa na co dzień. Tego Wam życzę. Tak łatwiej jest żyć we współczesnym świecie. To pomaga. Niech słowo będzie oszlifowanym diamentem. Niech mówi o nas, kim jest jego użytkownik. Tego Wam życzę. To pomaga.